Miejscowego czasu, gdzie zmierzy się Kanada z Francją w pierwszym dzisiejszym spotkaniu, zarazem w pierwszym spotkaniu grupy C. Ostatnia kolejka, ostatnie spotkanie fazy grupowej dla obu drużyn. Jak na razie wiemy, że Francuzi awans mają już zapewniony, a więc wiemy, że dla nich jest to fantastyczna informacja, a Kanadyjczycy powalczyć jeszcze mogą, ale jak na razie mają jeden punkt, musieliby dzisiaj ograć tutaj Francuzów, co raczej możliwe nie jest, a więc no słabo to się dla Kanady ułożyło. Tylko że Francuzi ten awans zapewniony mają, oni już mogą tutaj zagrać na luzie w tym ostatnim spotkaniu. Z pierwszego miejsca w grupie C wyjdą na pewno, a więc teoretycznie dzisiaj mogą sobie już te spotkania nawet odpuścić. A teraz już hymny narodowe obu państw. A więc państwa teraz tradycyjnie w tym spotkaniu ciekawie, a teraz już w reprezentacji Francji Lloris. A teraz już przedstawienie składów. Kanada w bramce Borjan, w obronie Petrasso, James, Victoria, Adekumbe, w pomocy Piete. Przed nim Davis, Hutchinson, Alfred i Hoilett. I w ataku Larin. A więc to jest skład reprezentacji Kanady na to spotkanie, teraz skład Francuzów. W bramce Lloris, w obronie Pavard, Varane, Umtiti, Hernandez. W pomocy Mbappé, Pogba, Kante, Matuidi. Przed nimi Griezmann i w ataku Giroud, a więc to jest skład reprezentacji Francji na to spotkanie. A teraz już możemy zaczynać. Widzimy przygotowani Kanadyjczycy. Sędzia daje w tym momencie nam sygnał do rozpoczęcia tego spotkania, więc zaczynają tutaj na porażkę, na pożarcie, ale na pewno powalczyć będą chcieli. Pogba do Kante, Griezmann do Mbappe, ale ten niedokładnie zagrał.
No i zaczną ze spokojem z autu Francuzi. Pavard, Pogba do Pavarda. Pogba, Kante, Mbappe, zobaczmy, Griezmann do Mbappe, jeszcze Griezmann, Pogba do Griezmanna. Griezmann, dośrodkowanie, Hutchinson w ostatniej chwili wybija tutaj piłkę spod głowy Giroud, można tak powiedzieć. Mamy rzut rożny dla Francuzów. Widzimy, biegnie już tutaj Griezmann. To on wykona ten stały fragment gry. Więc zobaczmy, Griezmann. Griezmann do Varana, ale Petrasso. Nie udało się tutaj Francuzom, a teraz Kante. Zobaczmy Kante, ale Larin. Hoilett do Hutchinsona. Piete do Petrasso, zobaczmy Petrasso. Petrasso dośrodkowanie Umtiti do Matuidiego. Griezmann. Giroud. Giroud, ale Davis przyjmuje piłkę. Jeszcze Giroud, ale ostatecznie Davis wrzuci tutaj piłkę z autu. Pietrasso, James. Davis, ale niedokładnie i Matuidi zacznie tutaj z autu. Hernandez do Varana. Kante. Giroud, zobaczmy, Giroud strzał, broni Borjan. Już Borjan się chyba domyślił, że tam ten strzał będzie, no i udało mu się obronić. A teraz zobaczmy Giroud. Do Pogby, ładne zagranie, Matuidi strzał, James, Adekumbe. Teraz już Kanadyjczycy w posiadaniu tej piłki. Zobaczymy, jak długo się przy niej utrzymają. Adekumbe na drugą stronę do Petrasso, Davis, Arfield, Arfield, Kante przyjmuje piłkę, jeszcze Griezmann do Kante, Mbappé, zobaczmy, ale Adekumbe przyjmuje piłkę do Hoiletta, Arfield, Hoilett, Larin, no i Matuidi przyjmuje piłkę, zobaczmy, Matuidi, Griezmann do Giroud, Giroud, Matuidi do Giroud, zobaczmy, Griezmann i Petrasso do Davisa.
Borjan. Petrasso, Hutchinson, Davis do Larina, jeszcze Piette. Ładne tutaj podanie, zobaczmy, ale Pavard. Loris do Pavarda, Varane, Pavard. Mbappe, zobaczmy, Mbappe, Mbappe biegnie tutaj z piłką, Mbappe. Cały czas Mbappe w końcu dośrodkował Borjan. I Davis do Hoiletta. Larin. Umtiti do Pogby, jeszcze Kante. Matuidi. Matuidi, Matuidi do Giroud. Zobaczmy, Mbappe, Mbappe, strzał, broni Borjan. Broni tutaj ten strzał fantastycznie bramkarz kanadyjski. No i Griezmann z rzutu rożnego. James do Larina i Mbappe. Pogba, zobaczmy, ale Davis. Petrasso, Piette. Mamy dwie doliczone minuty, jedna już z nich upłynęła. Larin, Davis do Piette, do Larina. Zobaczmy, Larin, dośrodkowanie. Hoilett jeszcze tam był przy piłce, ale Loris ją łapie. No i mamy koniec tej pierwszej połowy. Jak na razie po 15 minutach mamy bezbramkowy remis. Ja już będę się powoli z Państwem żegnać i widzimy się za 15 minut na drugiej połowie tego spotkania. Spotkania meczu Kanady z Francją. Jak na razie cały czas mamy bezbramkowy remis. Nic w pierwszej połowie do bramki nie wleciało. Oczywiście przewagę mieli mistrzowie świata, zarazem mistrzowie Europy Francuzi. Zobaczmy, Griezmann do Matuidiego, jeszcze Giroud strzela i trafia. W końcu wpakowali to Francuzi, no i prowadzą 1-0 w meczu, w którym i tak już byli pewni awansu, a więc jak na razie jest to doskonała wiadomość dla francuskich kibiców. Dla Giroud jest to druga bramka w tym turnieju. Pierwszą strzelił w meczu z Francją. Widzimy załamani Kanadyjczycy, oni jak na razie, oni z jednym punktem jak na razie, no i w tym momencie Kanadę, jeżeli oczywiście ten mecz się takim wynikiem zakończy, to Kanadę już teraz żegnamy Z tego turnieju oczywiście jeszcze USA i Meksyk w meczu o godzinie 16:30. O te na was powalczą, a teraz zobaczmy Mbappé do Giroud. Griezmann. Atakują Francuzi. Kante. Griezmann. Do Pavarda. Pavard. Mbappé. Griezmann. Kante. I Arfield przyjmuje piłkę. Larin. Do Hutchinsona i Hernandez. Zażegnuje niebezpieczeństwa. Pavard. Ostatnie pół godziny tego spotkania za nami. Ostatnie pół godziny meczu. Ostatnie pół godziny ostatniego meczu w fazie grupowej dla tych drużyn. A tutaj fantastyczny strzał Griezmanna, ale jednak ląduje na słupku, ma zmianę. Davies, za niego Ritkes. I w drużynie francuskiej za Matuidiego wchodzi Dembele. A więc zmiany w obydwu drużynach. Fantastyczny tutaj strzał Griezmanna, ale jednak ląduje na słupku. Możecie już teraz obserwować w komentarzach, kto waszym zdaniem wyjdzie, kto z waszym zdaniem wygra te mistrzostwa, jaki będzie finał, a teraz zobaczmy Hutchinson broni Lloris. Broni kapitan reprezentacji Francji. Jak na razie, można tak powiedzieć, oni jedyni zakończyli tą fazę grupową z kompletem 9 punktów, ale jeżeli będziemy szczerzy, to możemy określić, że oni wcale trudnej grupy nie mieli. Mieli dwa zespoły z Ameryki Północnej, jeden zespół z Południowej, a więc wszystkie ekipy z Ameryk, można tak powiedzieć. A teraz Pavard do Pogby, zobaczmy Griezmann, Kante, Kante będzie strzelał, Kante i nie dał rady obronić tego Borjan. 2-0 prowadzą Francuzi, fantastyczna bramka tutaj Kante. Ależ jedna będzie to na pewno z ładniejszych bramek i Francuzi potwierdzają w tym meczu swoją dominację, jak i w całej tej grupie, bo nikt jeszcze nie był im równy. Zobaczymy, czy jeszcze przez kolejne 20 minut coś się wpakują do bramki Kanadyjczyków, czy ten wynik już się utrzyma. Pierwsza bramka N'Golo Kante na tych mistrzostwach, jak na razie dla Francuzów strzelał Griezmann, Pogba, dwa razy Giroud i raz Kante, a więc już w tej drużynie obejrzeliśmy Czterech strzelców. Arfield do Larina, Hutchinson. Ogólnie padło 5 bramek z strony francuskiej, a teraz Mbappé. Mamy tutaj faul i rzut wolny na Kanadyjczyków i przy okazji zmianę w ich drużynie: za Arfielda wchodzi Johnson i za Pavarda wchodzi Mendy.
Substitution for France. Coming off the pitch, number 2, Benjamin Pavard. Coming onto the pitch, number 22, Benjamin Mendy.
A więc zmiany w obydwu drużynach. A teraz już rzut wolny. Zobaczmy, Hutchinson, dośrodkowanie, Johnson, za słaby ten strzał, żeby pokonać Hugo Llorisa. Teraz zobaczmy Varane, Pogba, Mbappé do Giroud. Mbappé, Mbappé do Griezmanna, ale jest na spalonym. Na spalonym kapitan, znaczy nie kapitan, już za dużo o tych kapitanach mówimy. Na spalonym Griezmann, napastnik tutaj Francuzów, też miał udział przy jednej bramce. Oczywiście ją strzelił. Mógł w tym spotkaniu też jedną bramkę strzelić, ale ostatecznie piłka wylądowała na słupka, ta Pogba do Griezmanna. Giroud. Jeżeli takim wynikiem skończy się to spotkanie Francuzów D, jak na razie druga drużyna w grupie B to Brazylia, która ma 3 punkty. Przypomnijmy, jak na razie porażka z Niemcami 1-0 i wygrana 2-0 z 2-0 z Japonią. A w pierwszym w tej grupie jak na razie są Niemcy, też 6 punktów, a więc jak wygrają ostatnie spotkanie, mogą mieć tyle punktów co Francuzi, a więc no byłoby ciekawie. Można powiedzieć, że układ tej grupy jest bardzo zbliżony do tej właśnie grupy, a więc grupa C i grupa D bardzo podobnie się ułożyła. Ta zobaczmy Rickes, ale nie trafił. Nie trafił tutaj napastnik Kanadyjczyków i jeszcze zmiana Piete, za niego Akindele, a więc zmiana w Kanadyjczykach, w reprezentacji Kanady. Lloris do Hernandeza.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
Kante, Hernandez do Griezmanna. Zobaczmy Giroud i Petrasso. Mamy tutaj jeszcze jedną doliczoną minutę. Już dwie upłynęły, a teraz już... Teraz zobaczmy jeszcze szansa. Larin, ostatnia pewnie okazja w tym meczu. Hutchinson do Johnsona. No i mamy koniec tego spotkania, więc Francuzi wygrywają to spotkanie, wygrywają grupę. Wychodzą z pierwszego miejsca, jak na razie 9 punktów. Kanada na czwartym miejscu z jednym punktem już się z turnieju żegna. To już na tyle, Andy się powoli z Państwem żegna się, jeszcze zachęcam do łapki w górę, także subskrypcji kanału. I widzimy się już o godzinie 16:30 na kolejnym spotkaniu fazy grupowej w grupie C.